Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku czwartego już sezonu Daj Jednego, tym razem sezonu z zagranicy i mam dla Was dzisiaj chipsy Real o smaku byka. Kosztowały 99p, czyli jakieś 4,81 złociszy. Kupiłem je w Lidlu. Nie wiem, czy Reale w polskim Lidlu w ogóle sprzedają i czykolwiek je sprzedawali. Jeżeli tak, dajcie mi znać w komentarzach, a my sprawdzamy. Chipsy są na oleju słonecznikowym. Jestem ciekawy, czy będą smakowały w jakimkolwiek stopniu podobnie do mięsnych innych smaków. Są to chipsy typu kettle albo inaczej hand cooked, z których Wielka Brytania tutaj słynie. Ja osobiście hand cooked nie lubię, bo są przeważnie zbyt twarde, ale to się zaraz okaże. Smacznego! Są delikatnie słodkawe, są delikatnie wędzone. Czy smakują bykiem? Nie wiem, dlaczego miałbym wiedzieć, jeżeli nie próbowałem nigdy mięsa z byka. Powiedzcie mi, czy mięso z wołu to jest to samo co wołowina? Mówiąc krótko, moim zdaniem warto.
Podziel się!
Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten szybki, krótki odcinek. Ja jestem Marcin. Na razie. Przypominają trochę bekon, więc jeżeli macie okazję, to polecam, lećcie do sklepu.
Podziel się!